Ogólnie, sorry, że mnie troszeczkę nie było, ale... No. Także tego. Grand Prix Austrii to było naprawdę złoto, ja nie wiem, co tam się działo. Nie pytajcie mnie, ile akcji, trzy bodaj safety cary, to jest po prostu jakaś masakra. Czy nawet cztery, Vettel się obrócił, dużo tego się działo. Ale dobra, przejdźmy do kariery Legii, bo chyba po to tu przyszliście. Tak tylko wspomniałem o tym, że będzie nowa formuła oraz to, że ona mnie teraz wkręciła.
Mm, Czy możemy zaczynać? Y, Zapraszamy do zadawania pytań.
Jednakże teraz co chciałem powiedzieć to to, że to jest przedostatni odcinek z kariery Legii z takiej czystej gry. I oficjalnie mogę powiedzieć, że nagrałem już wszystko. To jest odcinek z Pucharu Polski, następny natomiast będzie z fazy finałowej. Doskonale o tym wiecie, że zagramy w grupie mistrzowskiej. Także dzisiaj czeka nas najpierw dwumecz z Górnikiem Zabrze, ale to czy dostaniemy się do finału, to zostańcie do końca odcinka. Natomiast po tym odcinku, a właściwie po następnych dwóch, mogę oficjalnie stwierdzić, że rzucam FIFA dwadzieścia, bo doskonale wiecie dlaczego. Co do natomiast tego spotkania, to postanowiłem, że wymieszamy trochę skład. Trochę wystawimy rezerw, trochę wystawimy podstawowego składu, tym bardziej, że jest przerwa między fazą zasadniczą a fazą finałową. I to właśnie w tej przerwie odbywa się Puchar Polski, dzięki czemu mamy szansę nawet wejść do finału, przyjmując oczywiście, że wystawimy odpowiedni skład, który pozwoli nam wygrać z Górnikiem Zabrze.
I tą wypowiedzią zakończymy dzisiejszą konferencję.
Jak widzicie, konferencja prasowa już się skończyła.
Dziękuję za
Ten odcinek nie będzie taki długi jak poprzedni. Myślę, że tak do dziesięciu minut powinien zająć. Jeżeli wam spoileruję, pierwszy mecz z Górnikiem Zabrze kończy się na około trzeciej minucie. Jeżeli natomiast chodzi o pierwsze spotkanie, to jak widzicie, jesteśmy w Zabrzu na ponad trzydziestotysięcznym bodajże obiekcie Górnika. Możecie mnie poprawić w komentarzach, jeżeli mówię źle. To Górnik Zabrze rozpoczął spotkanie, ponieważ taka FIFA ta jest, że zawsze zaczyna gospodarz. Pierwsza nasza akcja dopiero w trzydziestej siódmej minucie. Novikovas próbował wejść w pole karne, strzał z ostrego kąta, jednakże Tomasz Loska obronił i dzięki temu był rzut rożny. Natomiast kolejna akcja należała już do Górnika Zabrze. Bartosz Śliślak do Zaura Sadajewa, tak, tego Sadajewa, który kiedyś grał w Lechu Poznań czy Lechii Gdańsk. Strzelił on bramkę, wyszedł niepotrzebnie Majeckim i to musiało się zakończyć uderzeniem, które zakończyło się w siatce. Zaur Sadajew na jeden do zera i przegrywamy, mimo tego, że no w większości wystawiliśmy podstawowych zawodników, jak tutaj Wiktor Kovalenko, który zagrał do Karola Kowalskiego. Ja rozumiem, że on nie jest demonem prędkości, ale pobiec odpowiednio do tej piłki trzeba, no zdążyłby normalnie, nie wiem dlaczego on nie trafi nawet w piłkę. Natomiast jeśli chodzi o kolejną akcję, Patryk Klimala dostał piłkę na prawej stronie, wrzucają w pole karne i znowu ten sam Karol Kowalski kompletnie nie trafia piłkę z główki, a wystarczyło przyjąć na klatkę i uderzyć z woleja. Natomiast kolejna akcja, Patryk Klimala dał Dominika Furmana, jednakże Tomasz Loska był w stanie to wybronić. Niby tam przejął kafu, ale potem nic z tego nie wyszło. Wiktor Kovalenko znowu na prawej stronie zagrał do Dominika Furmana, ten przyjmuje lewa noga, ale powiedzcie mi, dlaczego jeden z najlepszych zawodników w Ekstraklasie o tej rzeczywistej pod względem rozgrywania i stałych fragmentów gry No nagle nie potrafi trafić e, z dziesięciu metrów. Przegrywałem pierwsze spotkanie z Górnikiem Zabrze jeden do zera, więc może lepiej jak od razu przeniesiemy się do Warszawy, bo tego spotkania nie ma co komentować. Przejdźmy od razu do drugiego spotkania i powiem wam tak, ja naprawdę nie chcę już tego nagrywać. Dobrze, że zostały jakieś trzy odcinki włącznie z tym. Jeżeli chcecie mnie zmotywować, to proszę o zostawienie lajka oraz suba. Naprawdę przyda się. Natomiast jeśli chodzi o naszą pierwszą akcję w tym meczu, Cafu uderzył na bramkę już w trzeciej minucie i naszego strzału obronił Tomasz Loska. Z trzydziestej czwartej za to Aleksander Maxim zrobił dokładnie to, co w zeszłym sezonie, właśnie też z Górnikiem Zabrze. W poprzednim sezonie było to skompletowanie hat-tricka poprzez właśnie przerzucenie piłki nad obrońcą. Teraz otwiera wynik spotkania w trzydziestej czwartej minucie, jednakże nie dwumeczu. Radosław Majecki również nie był bez roboty, bo tutaj chociażby Fox uderzył na jego bramkę. Natomiast w tej akcji ja nie wiem, co ja zrobiłem. Trzeba było uderzyć normalnie, a nie jakąś podcinką się bawić. Tutaj natomiast Wiktor Kovalenko idealnie zagrał prostopadłą piłkę do Arvydasa Novikovasa. Ten miał sporo miejsca, więc wszedł w pole karne. Uderzył z ostrego kąta idealnie w okienko i dzięki temu podwyższyliśmy prowadzenie na dwa zero i zrobiliśmy dokładnie to samo, co z Jagiellonią Białystok. Strzeliliśmy dwie bramki w drugim meczu i dzięki temu zapewniamy sobie awans dalej. Chociaż Górnik Zabrze też miał swoją okazję, chociaż tutaj Manek próbował uderzyć, jednakże Majecki był w stanie to obronić. Jeżeli chodzi o to spotkanie, to naprawdę koniec. dwa zero, dwumecz, tak jak miało być, wyrównany, ale wygrany. I dlatego przechodzimy do finału Pucharu Polski, który zagramy na Stadionie Narodowym. I powiem wam tak, zanim tam przejdziemy od razu, to <laughs> Stadion Narodowy w tej grze to jest jakaś tragedia. Ja wam powiem, że jeśli chodzi o stadion użyty, to jest Stadion Municipal, ale on kompletnie nie przypomina tego narodowego. No, za chwilę właśnie zobaczycie. Więc przejdźmy do finału. Od razu zaznaczam, że on najbardziej dramatyczny nie będzie, bo... A dobra, sami się przekonacie. Chociaż nie będę robił jakiegoś montażu, bo wielkiego, bo dobrze wiecie dlaczego. I tak wiem, że mi się język plącze, ale możecie wybaczyć. Mam nadzieję. Przejdźmy natomiast do finału Pucharu Polski. Jak widzicie po trybunach, zagramy go z Lechem Poznań. Czyli co? Czas na rewanż za jedną ósmą finału poprzedniej edycji, gdzie to my przegraliśmy trzy do jednego. Przynajmniej mamy taką nadzieję. Wystawiliśmy prawie najsilniejszy skład. Lech Poznań po drodze pokonał Pogoń Szczecin, Wisłę Płock i Piast Gliwice. Dla porównania w naszym wypadku są to Cracovia, Jagiellonia oraz Górnik Zabrze, którym było w tym odcinku. Zaczynamy to spotkanie, ponieważ to my jesteśmy przydzieleni jako gospodarze. A jeżeli chodzi o prawie najsilniejszy skład, widzicie Karol Fila, Mateusz Wieteska czy Karol Kowalski, a także Patryk Klimala, to ci zawodnicy, którzy nadzwyczaj nie grają w podstawie jedenastce, a tu proszę od razu rzut karny już w piątej minucie po faulu Wołodymyra Kostewicza, chociaż ja myślę, że on to zrobił wspólnie z Tomasem Roniem. Naprawdę, trzeba by było przyjrzeć się w powtórce, bo ten faul, wiadomo, to powinien być rzut karny, no i to był bardziej Kostewicz, ale Ronie dopomógł tej sytuacji, dzięki czemu Aleksander Maxim może podejść do jedenastki.
Przypominam, jeżeli on nie trafiał gdzieś indziej niż w prawy dolny róg bramki, to gola nie było. Jak będzie tym razem? No jak widzicie, prawy dolny róg bramki. Możecie się spodziewać jeden do zera dla Legii. Po strzale Aleksandra Maxima, kapitana tego zespołu. I wychodzimy na prowadzenie już po pięciu minutach gry. Dosłownie trzysta, chyba dziesięć sekund minęło i już mamy to prowadzenie. To spotkanie prowadzimy jeden do zera. Natomiast jeżeli chodzi o Lecha Poznań, to on nie chciał się poddawać. Amaral rzuca piłkę w pole karne, Fic uderza z główki. W ogóle rzadkie uderzenie z głowy w FIFA dwadzieścia. I Radosław Majecki był w stanie obronić to uderzenie, gdyż trafił ono w poprzeczkę. Natomiast jeżeli chodzi o naszą akcję, kontrę dosłownie, Patryk Klimala wchodzi w pole karne do zerowego metra, a tam do, zagrywa do Aleksandra Maxima, który jest na piątym metrze, gdyż przyjmuje linię końcową. Właśnie, zerowa linia to był metr, e, ta była linia końcowa. Natomiast jeżeli chodzi o tę akcję, to dosłownie kopia, bo jak widzicie, Aleksander Maxim w ten sposób kompletuje hat-tricka i w mniej niż pół godziny zniszczyliśmy Lecha Poznań. Miałem powiedzieć pół godziny, ale jest dwudziesta druga dziesięć, więc wybaczcie błędy. Wiktor Kowalenko w akcji sam na sam za to nie trafił, czyli już mamy dowód na to, że Rumun jest lepszy od Ukraińca. Natomiast tutaj Maxim, tu powinien być kolejny rzut karny, ale on poszedł dalej, sam na sam, jednakże Van der Hart był w stanie to obronić. Jeżeli chodzi o, natomiast o sam początek drugiej połowy, bo dosłownie nawet nie dziesięć minut minęło, Kosteł Wyciecznik kiwnął Wieteska, a Michał Skóraś już trafił do bramki, dopełnił formalności i przez to nie ma czystego kąta. Tutaj natomiast Aleksandro Maxim próbował uderzyć z miarę ostrego kąta, jednakże Van der Hart to obronił. Furman za to był bardzo bliski szczęścia po tym go, e, trafieniu z głowy. Jeżeli chodzi o Lecha Poznań, Jeftić miał szansę, jednakże trafił prosto w środek i Radosław Majecki był w stanie łatwo to obronić. Tymczasem Wiktor Kowalenko ma świetną akcję sam na sam, wszystkich pozostawił. Ma trzech zawodników Lecha za sobą, uderza, jednakże Van der Hart był w stanie to obronić. Jeszcze do tego Noah Okafor nieudany ślizg, który mógłby dobić tą piłkę do siatki. Jeżeli chodzi o, o Dominika Furmana, to właśnie on skończył marzenie Lecha Poznań, zakończył je, przekreślił cztery do jednego w ostatniej minucie regulaminowego czasu gry. Natomiast jeśli chodzi o ten czas doliczony, tutaj Pedro Tiba do Jefticia, właśnie to miał być strzał Portugalczyka, ale potem wyszło, że kolejny strzał Szwajcara. Natomiast jeśli chodzi o czas doliczony, to było absurdalnie długi, wynosi on prawie pięć minut, kiedy były zaplanowane trzy. Jednakże co z tego? I tak wygrywamy Puchar Polski. Dopełniliśmy formalności i zmierzamy po podwójną koronę, bo to jest nasz cel. A pierwszą połowę tego celu już wykonaliśmy, bo jak widzicie, Puchar Polski jest nasz. Kapitan Jakub Czerwiński podnosi trofeum, gdyż Aleksandro Maxim został zmieniony w okolicach siedemdziesiątej minuty, głównie po to, żeby oszczędzić go na zmagania ligowe, bo walka o Mistrzostwo Polski będzie naprawdę ciekawa i to widać po różnicach, co widzieliście na przykład w poprzednim odcinku. Wcale nie mamy takiej przewagi nad Arką Gdynia i Pogonią Szczecin. Dla potwierdzenia cztery do jednego z Lechem Poznań i w ten sposób kończymy ten odcinek. Wiem, że język mi się plącze, ale dawno nie nagrywałem, więc wybaczcie. Natomiast jeżeli chodzi o was, to prosiłbym o zostawienie lajka oraz suba. Oczywiście, jeżeli wam się spodobało. Mam nadzieję, że tak było.
A ja dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych materiałach. I ogólnie nie wiem, czy one pojawią się szybko, bo ja kompletnie nie mam motywacji. Możecie oczywiście to zmienić. Już powiedziałem jak. I to wiele razy. Trzymajcie się, na razie. No i cześć.